Cześć wszystkim. E, przyszedł czas dzisiaj na mega trudny temat. Na temat e, rozdzielnicy, żeby to wszystko połączyć. E, jak słychać, zasilanie wyłączone, bo alarm chodzi na zasilaniu awaryjnym. E, sobie sprawdzę teraz, czy nigdzie nie ma napięcia na wszelki wypadek. Tak, pierwsza sprawa, a później będę chciał przerobić począ- sam początek, ale to zaraz powiem, o co chodzi. Aha. Dobra, zasilania brak. E, przerobić w taki sposób, że nie będzie tych zugów od, od, od fazy. Spróbuję tak zrobić, nie będzie tych zugów od fazy, e, tylko zrobię od razu e, rozłącznik izolacyjny, po to, żeby zaoszczędzić miejsca. A doczytałem, że ten mój rozłącznik izolacyjny jest, e, to ten jest, jest na e, pięćdziesiąt milimetrów kwadrat. Zaraz tu gdzieś było opisane. Dwa, tak, czyli, czyli jeśli chodzi o, o przewód sztywny, nie linkę, to jest do pięćdziesiąt milimetrów kwadrat. Także spokojnie powinien, powinien ten przewód mi wejść. Ja mam trzydzieści pięć milimetrów kwadrat w aluminium. A jeśli chodzi już o, o żyłę neutralną, to już tak zostanie. Także zainteresowani, zapraszam do oglądania. No, jakieś oświetlenie, żeby było widać. No teraz tutaj mam prąd, jest zasilanie. Jest wszystko pociągnięte do rozdzielnicy, do, do garażu i stamtąd ciągnę prąd. Także tu muszę uważać, no bo jak, jak ich dotnę, chociaż nie ma za bardzo jak. I prawdopodobnie w ten sposób zostawię to, czyli będzie mm, wyłącznik izolacyjny, no i tutaj będzie zug od... Tu się rusza? Nie. Będzie izolacyjny i, i zug, no i później cała reszta będzie bez tych zugów. Skoro da się podpiąć do, do wyłącznika głównego, izolacyjnego, to, to tak zostawię, po co robić kolejne obejścia. Chociaż tak większość chyba robi z, z tymi zugami, jak, jak jest gruby, gruby przekrój przewodu. Dobra, i teraz tak, muszę sobie oznaczyć, gdzie idą szyny, w razie czego. Ja to troszeczkę zmodyfikowałem rozdzielnicę, ale to zaraz powiem co, jak i dlaczego. Ja odwróć, od, odwrotnie.
Generalnie rozdzielnica, rozdzielnica jest pięć razy dwanaście. Czyli mamy sześćdziesiąt modułów, ale zauważyłem, jak robiłem tą w garażu i tam chyba też troszkę będę to przerabiał, że tutaj, e, nie wiem, czy to będzie się widać, mimo że numerki się zaczynają tam od tego miejsca, to tutaj jeszcze można wyciąć e, po, po dwa. Czyli mamy tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć dodatkowych modułów. E, tylko że tu były takie ograniczniki, że dalej już by moduł nie poszedł. Ja te ograniczniki e, powyprostowywałem tak, żeby e, wchodził, wchodziło zabezpieczenie i prawdopodobnie rozszerzę sobie tą rozdzielnicę, bo miałem na tyle małą, że w dwóch przypadkach, chociaż to małe, małe obciążenia by były, czyli e, e, ten mm, nie monitoring, tylko tablet i bodajże zasilanie. Też nie wiem, jak będzie zasilanie tego mm, domofonu. No ale dobra, nieistotne. W każdym razie będę rozszerzał o te, o te dziesięć modułów. Ja sobie teraz pozaznaczam w tych, tutaj w tych miejscach, dokąd idą te szyny, żeby później łatwiej się przewody układało. Na razie szynę ściągnę. No tutaj to już będzie ciężko. <clears throat> Tutaj tu sobie jeszcze mogę można zaznaczyć. No i teraz ściągam listwę. Tutaj za wiele miejsca pod spodem nie mam na przewody. I chyba nie będę dawał, będę dawał tutaj z boku i rozprowadzenia, ale to, ale to zobaczę. W każdym razie to na razie wyciągam. Tu sobie muszę poznaczyć, tak, tak, to jest to, tu jest tu, tu, tu i tu. E, na tą chwilę muszę podzielić. Aha, e, ważna różnica w porównaniu z tym, co gdzieś tam wszędzie na internecie widzicie. widzicie. E, wszystkie e, N-ki będą na listwach, nie, na, nie będą to właśnie na listwach, tylko tutaj u góry, dlatego żeby nie, nie marnować miejsca, bo tak jak powiedziałem, jest, jest ciasno. No i gorzej będzie później z e, odnalezieniem tego, ale ja sobie ponumeruję jeden, jeden, tak jak będą, jak będą szły mm, wyłączniki, jakie? Różnicowo-prądowe. E, czyli, czyli jak będą trzy wyłączniki różnicowo-prądowe, to będzie ponumerowane jeden, dwa, trzy i to tak samo będzie jeden, dwa, trzy, żeby później się nie motać, jak, jak kto inny będzie musiał grzebać w tej rozdzielnicy.
No i co? Ja się biorę teraz za dzielenie obwodów. Gdzieś tam mam kartkę z podziałem tutaj. Zrobiłem sobie w domu. I z obciążalnością tak naprawdę, no żeby, żeby to było tak, że każdy obwód obciążony mniej więcej podobnie. Tak żeby nie było tak, że nie wiem, pralka, zmywarka i te wszystkie, wszystkie urządzenia, które pobierają dużo, będą na, na jednym obwodzie. Tylko te obwody sobie podzieliłem tak w miarę, w miarę porówno. Będę dzielił, dlatego że przewody idą od góry i od dołu. Może pozakładam od razu na neutralne numerki i wtedy się odezwę. Możecie słysza-, słyszeć taki szum, no ale to jest, to jest farelka, która mnie podgrzewa, bo jest dosyć zimno na dworze. Nie chciałbym się zaraz znowu przeziębić. Chociaż te, te światła dosyć mocno grzeją, bo to są zwykłe. Eee, tysiąc watowe. Dwa razy po pięćset znaczy się. No i dobra, no i biorę się za to. I teraz tak. Mm, muszę sobie odkręcić, bo sprawdzałem coś. I teraz montujemy zacisk przewodu ochronnego. Zaskoczył? Zaskoczył. No i to, co mamy tutaj pogrupowane, całość, podłączam bezpośrednio. To są samo, samozaciskowe, także nic nie muszę, nic, nic nie muszę przykręcać. I tu daję tak naprawdę bez żadnych, bez żadnych zapasów. W tamtej rozdzielnicy dawałem z zapasami, to się burdel zrobił. E, także tutaj będę bez, podpinał bezpośrednio do, e, do zacisków. Tu później pójdą jeszcze neutralne. E, nie traktujcie tego jako poradnik, e, pokazuję tylko, jak ja robię. Żeby później nie było, jak popełnię jakieś błędy, no to popełnię u siebie, no i będę poprawiał, jak elektryk przyjedzie. Teraz poukładam sobie przewody. Te na, te na razie niech będą tak. Tutaj muszę sobie poukładać te wszystkie po kolei. Te będą bezpośrednio. Później jak po-, poobcinam, to dopiero pozakładam, pozakładam tulejki z numerami.
No i teraz taka zabawa w układanie, żeby to estetycznie, estetycznie, estetycznie wyglądało. Są dwie grupy elektryków. No, no ja nie jestem elektrykiem. Eee, niektórzy spinają opaskami zaciskowymi, niektórzy nie. Ja sobie zepnę. Zawsze to będzie ładniej wyglądało i będzie schludnie, a jak coś, to będzie można spokojnie sobie tą opaskę obciąć i założyć nową, jak będzie trzeba coś grzebać w rozdzielnicy. No i teraz tak, osiemnastka. E, właśnie, muszę zobaczyć, czy mam wszystkie numery. Czy nie pogubiłem. I wracam. I teraz tak, osiemnastka. I to jest osiemnastka. No niestety one opadają, takie są byle jakie, no ale trudno się mówi. O. Później jak będą wszystkie, to powinienem to zrobić tak, że jedno o drugie się będzie zapierać i raczej nie będą spadać e, te numerki. No ale tak no o, lecą teraz, no i to co zrobić? Trudno się mówi. Nic na to nie, nie poradzę. Takie badziewiaste kupiłem, że nie są, nie są zaciśnięte na tyle, żeby trzymały. E, no i teraz wszystkie po kolei e, wszystkie po kolei przewody tutaj układam, a później, później odezwę się. I to mamy trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści dwa. O. I w ten sposób mamy, no ja to sobie później to, te pociągnę do góry. One się będą zapierać jedne o drugie.
I w ten sposób mamy podłączone. O, tak o, będę musiał zrobić później. No i tak będą spadały. W ten sposób mamy zrobioną górę, jeśli chodzi o e, przewody ochronne. No i dół dokładnie, dokładnie tak samo. No tu mi dwa zostały wolne. No jak coś, to najwyżej wymienię na dłuższe, bo są w razie tego. Na dole będę miał, na dole będę miał na styku. Bo mam trzydzieści dwa. Aha, no dobra, to czyli najwyżej jak coś to pociągnę tutaj do góry, bo tu chyba wyszło mi dwadzieścia trzy obwody, no a tak naprawdę wepnę dwadzieścia dwa, czyli jeden przewód pociągnę do góry i tutaj jeszcze podłączę ten ochronny. I dół robię do, dokładnie, dokładnie tak samo jak tutaj w ten sposób. Muszę sobie tylko przerzucić wszystkie kable do góry, żeby to mi tam nie, nie przeszkadzało. No i podłączam ochronne. No i tak, teraz jeden, jeden nam się skończył moduł samozacisków. Zakładamy drugi. I można by było tutaj, nie wiem, czy to będzie widać. No i teraz tutaj mamy drugi moduł zacisków, e, samozacisków i można było tutaj e, mostkiem przejść, ale akurat w zestawie była taka takie coś. I to jest... O, i sobie zaraz sprawdzę miernikiem. No, czekajcie, założę na głowę. Czy daje to przejście? No, powinno dawać przejście, nie? A nie, tu nie będzie. To bym musiał gdzieś dać. Jest przejście. A czemu tu nie ma? Aha, no bo nie są dokręcone, no to jak ma być? Musiał tam z tyłu włożyć. O, dobra, są. Czyli dają przejście. <coughs> Można <coughs> Można e, dalej układać przewody. No i dalsza część dokładnie tak samo. No i mamy pogrupowane. Tu mamy e, do końca, czyli mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa ochronne. No i tutaj mamy jedną rezerwową w razie W. E, ale to, e, to mówię, jakby co, no to zawsze mogę wstawić większą i, i przepiąć jakby, a nie, nie widzicie pewnie. Tutaj e, zostało jedno e, awaryjne, w razie jakbym coś jeszcze przeciągał. Ale jak coś, e, bo na pewno będę jeszcze przeciągał, jak będzie e, garaż z boku stał, e, to sobie E, kupię dłuższą, tam są następne chyba są czternastki, także cztery dodatkowe będą. Bo to odepnę, to bardzo łatwo się odpina i wtedy sobie przepnę na, na dłuższe. A teraz muszę pogrupować sobie na, na trzy fazy. E, tutaj mam zrobione sobie podział, co i jak. E, no tutaj też poobliczałem sobie mniej więcej jakie obciążenia, czyli tak, tak naprawdę prawie, że mamy porówno. Na, na L trzy mamy najwięcej. E, ale muszę sobie po, pogrupować, czy czasami tak jak tutaj mam krótkie przewody, że mi na przykład do, na dół nie starczą, to będę musiał zobaczyć, czy na przykład fazy nie przerzucić się którejś na przykład od, od góry i chyba tak zrobię, że będzie od góry, od góry L jeden, L dwa, L trzy, tak żeby było tak jak się czyta książkę, od góry do dołu. E, biorę się teraz za, za podział tego wszystkiego i, i później zobaczymy, co będzie, co będzie dalej. No nie będę wam pokazał, jak, pokazywał, jak kabelki sobie tam e, grupuję. To przecież każdy chyba będzie potrafił.